Prawdziwa siła nie krzyczy. Prawdziwa kontrola nie jest widoczna na zewnątrz. To cicha, wewnętrzna forteca, której nie jest w stanie zburzyć żaden zewnętrzny chaos. Jednak dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn buduje swoje życie na piasku. Szukają potwierdzenia w oczach innych, reagują gniewem na każdą prowokację, tracą energię na rzeczy, na które nie mają absolutnie żadnego wpływu, są niewolnikami własnych impulsów i cudzych opinii. Ale ty jesteś tutaj, ponieważ podejrzewasz, że istnieje inna droga. Droga, którą podążają nieliczni. W tym materiale odsłonię przed tobą siedem cichych kotwic, które trzymają cię na dnie, podczas gdy ty myślisz, że płyniesz do przodu. To siedem rzeczy, które mężczyzna aspirujący do siły i kontroli musi wyeliminować ze swojego życia. Nie spektakularnie, nie z fanfarami, ale w ciszy, wewnątrz własnego umysłu. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu, co jest jedną rzeczą, nad którą chcesz odzyskać pełną kontrolę w swoim życiu. Porozmawiajmy o tym. Żyjemy w epoce przeładowania. Każdego dnia jesteśmy bombardowani opiniami, newsami, obrazami idealnego życia, które rzekomo prowadzą inni. Media społecznościowe stały się areną cichej rywalizacji, a świat polityki i wiadomości to teatr, który celowo żeruje na twoich najniższych instynktach, strachu i oburzeniu. W tym cyfrowym koloseum twoja uwaga jest walutą, a twój spokój jest towarem, który inni chcą ci odebrać dla własnego zysku. Problem polega na tym, że nikt nie uczy nas, jak zbudować mentalną tarczę. System edukacji przygotowuje nas do bycia trybikami w maszynie, ale nie daje narzędzi do zarządzania najważniejszym zasobem, własnym umysłem, dlatego tak wielu mężczyzn czuje się zagubionych. Dryfują, miotani przez zewnętrzne siły, nie zdając sobie sprawy, że źródło ich słabości leży wewnątrz. To nie jest wykład z historii. To jest instrukcja obsługi twojego umysłu na dwudziesty pierwszy wiek, oparta na ponadczasowych zasadach, które odróżniają mężczyzn silnych od całej reszty. Pierwszą rzeczą, którą musisz wyeliminować, jest chroniczna potrzeba zewnętrznej walidacji. To cichy zabójca męskiej siły. To subtelna, ale potężna siła, która sprawia, że twoje poczucie wartości zależy od lajków, komplementów, opinii szefa czy partnerki. Kiedy żyjesz dla aprobaty innych, oddajesz im klucze do swojego samopoczucia. Stajesz się marionetką, której sznurki pociągają obcy ludzie. Każdy pozytywny komentarz to chwila euforii, a każda krytyka lub jej brak to cios prosto w twoją tożsamość. To życie w ciągłym napięciu, w nieustannej próbie odgadnięcia, czego oczekują inni, zamiast skupienia się na tym, czego ty wymagasz od siebie. Mężczyzna o silnym umyśle rozumie, że walidacja musi pochodzić z wewnątrz. Jego standardy są jego własnymi standardami. On jest dla siebie sędzią i jurorem. Eliminacja tej potrzeby zaczyna się od prostej, ale trudnej decyzji. Przestać pytać świat o pozwolenie na bycie sobą.
Twoja wartość nie jest przedmiotem negocjacji. Jest faktem, który ty sam ustanawiasz. Jak w praktyce zacząć eliminować tę potrzebę? Zacznij od małych, cichych aktów niezależności. Zrób coś, co uważasz za słuszne, nie ogłaszając tego światu. Wybierz strój, który tobie się podoba, a nie ten, który jest modny. Podejmij małą decyzję w pracy w oparciu o własną logikę, a nie o to, co spodoba się szefowi. To trening dla twojego mentalnego mięśnia suwerenności. Każdy taki akt jest jak położenie kolejnej cegły w murze twojej wewnętrznej fortecy. Zamiast publikować swoje osiągnięcia w mediach społecznościowych w poszukiwaniu pochwał, zapisz je w prywatnym dzienniku. Poczuj dumę, która płynie z samego faktu dokonania czegoś, a nie z reakcji innych. To jest fundamentalna zmiana perspektywy. Przechodzisz od bycia aktorem na scenie dla publiczności do bycia architektem swojego życia, który buduje coś trwałego dla siebie. Prawdziwa pewność siebie nie potrzebuje aplauzu. Ona rodzi się w ciszy, w zgodzie z własnymi zasadami. Druga trucizna do usunięcia – reaktywne oburzenie. Spójrz na media społecznościowe, na portale informacyjne. Cały ich model biznesowy opiera się na wywoływaniu w tobie skrajnych emocji. Oburzenia, gniewu, strachu. Dlaczego? Bo człowiek oburzony klika, komentuje, udostępnia. Jest zaangażowany. Ale to zaangażowanie jest pułapką. Każdy raz, gdy czujesz falę gorąca i gniewu z powodu tweeta polityka, którego nie znasz, lub komentarza anonimowego trolla, oddajesz kawałek swojej mentalnej energii. Oddajesz kontrolę nad swoim stanem emocjonalnym komuś, kto jest setki kilometrów dalej i nawet nie wie o twoim istnieniu. To jest definicja mentalnej słabości. Pozwalasz, by zewnętrzne, nieistotne zdarzenia dyktowały twój wewnętrzny spokój. Stoicka mądrość uczy o dychotomii kontroli. Są rzeczy, na które masz wpływ i te, na które go nie masz. Oburzanie się na te drugie jest jak krzyczenie na deszcz, by przestał padać. Jest bezcelowe, wyczerpujące i śmieszne. Eliminacja reaktywnego oburzenia to akt świadomej dyscypliny informacyjnej. To nie oznacza bycia ignorantem. To oznacza bycie selektywnym. Zamiast pasywnie konsumować strumień wiadomości, który ma cię rozzłościć, aktywnie szukaj informacji, które są ci potrzebne. Zadaj sobie pytanie, czy moja złość na tę sytuację cokolwiek zmieni? Czy mogę podjąć jakieś konstruktywne działanie? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to emocjonalna reakcja jest czystą stratą energii. Twój spokój jest zbyt cenny, by oddawać go za darmo. Traktuj swoją uwagę jak najcenniejszy zasób. Nie rozdawaj jej na lewo i prawo. Mężczyzna silny mentalnie jest jak strażnik bramy swojego umysłu. On decyduje, co wchodzi do środka, a co zostaje na zewnątrz. On rozumie, że świat zawsze będzie pełen głupoty i chaosu. Jego zadaniem nie jest naprawienie całego świata, ale utrzymanie porządku we własnym królestwie, w swoim umyśle.
Trzeci cichy sabotażysta to porównywanie się z innymi. Ale nie to głośne, pełne zazdrości, mówię o tej cichej, przewlekłej chorobie, która toczy cię od środka, gdy skrolujesz media społecznościowe. Widzisz wyidealizowane zdjęcia z wakacji, ogłoszenia o awansach, perfekcyjne rodziny. I w ciszy swojego umysłu zaczynasz mierzyć swoje życie tą fałszywą miarą. Porównujesz swoje kulisy z ich wyreżyserowaną sceną. To jest gra, której nie da się wygrać. Zawsze znajdzie się ktoś, kto jest bogatszy, bardziej wysportowany, ma lepszy samochód. Ta nieustanna kalkulacja sprawia, że nigdy nie doceniasz tego, co masz, bo zawsze patrzysz na to, czego ci brakuje. To przepis na permanentne niezadowolenie. To jest jak bieg na bieżni z ekranem przed oczami, na którym widzisz innych, którzy już dobiegli do mety. To iluzja. Jedyne porównanie, które ma sens, to porównanie siebie dzisiejszego z sobą wczorajszym. To jest jedyny wyścig, w którym startujesz. Jak wyeliminować tego wirusa? Poprzez radykalną zmianę diety informacyjnej i skupienie. Po pierwsze, bezwzględnie ogranicz czas spędzany na platformach, które prowokują porównania. Usuń aplikacje, które sprawiają, że czujesz się gorzej, a nie lepiej. To nie jest oznaka słabości, to akt strategicznej samoobrony. Po drugie, zacznij praktykować wdzięczność, ale w męski, pragmatyczny sposób. Nie chodzi o pisanie ckliwych wierszy, chodzi o świadome dostrzeganie i docenianie swoich zasobów, zdrowia, umiejętności relacji, postępów, które już zrobiłeś. Każdego dnia poświęć minutę, by pomyśleć o jednej rzeczy, którą zbudowałeś własnymi rękami, o jednej trudności, którą pokonałeś. To przekierowuje twoją uwagę z deficytów na zasoby. Zamiast patrzeć na ogród sąsiada, zaczynasz dbać o własny. Siła nie rodzi się z posiadania więcej niż inni. Rodzi się z pełnego wykorzystania tego, co już masz. Czwarty element do usunięcia to komfort użalania się nad sobą. To jest bardzo podstępna pułapka. Użalanie się nad sobą daje iluzoryczne poczucie ulgi. Kiedy myślisz, mam pecha, świat jest przeciwko mnie, inni mają łatwiej, zdejmujesz z siebie odpowiedzialność. Na chwilę czujesz się lepiej, bo jeśli to nie twoja wina, to nie musisz nic robić. Stajesz się ofiarą. A bycie ofiarą jest wygodne. Ofiara nie musi walczyć, nie musi ryzykować, nie musi podejmować trudnych decyzji. Może po prostu narzekać. Ale ta wygoda ma ogromną cenę. Twoją siłę. Każda chwila spędzona na użalaniu się nad sobą to chwila, w której oddajesz swoją moc okolicznościom. To mentalność niewolnika, który obwinia łańcuchy zamiast szukać sposobu na ich zerwanie. Mężczyzna o mentalności stoickiej wie, że w życiu spotkają go trudności, niepowodzenia, niesprawiedliwość. To są stałe elementy gry. On nie pyta, dlaczego ja? On pyta, co teraz?
On nie traci czasu na lamentowanie nad kartami, które dostał. On skupia się na tym, jak najlepiej je rozegrać. Wyeliminowanie nawyku użalania się nad sobą wymaga brutalnej szczerości ze samym sobą. Kiedy złapiesz się na myśli w stylu to niesprawiedliwe, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy ta myśl mi pomaga? Czy przybliża mnie do rozwiązania? Odpowiedź zawsze brzmi nie. Zastąp ją pytaniem zorientowanym na działanie. Co mogę zrobić w tej sytuacji, mając to, co mam? To przesuwa cię z pozycji pasażera na fotel kierowcy. Nawet jeśli jedyne, co możesz zrobić, to zaakceptować sytuację i zachować godność, to już jest akt siły. To jest przejęcie kontroli nad jedyną rzeczą, nad którą zawsze ją masz, nad swoją reakcją. Przestań opowiadać sobie i innym historię o tym, jak bardzo masz ciężko. Zacznij tworzyć nową narrację. O tym, jak radzisz sobie pomimo trudności. Ludzie nie szanują ofiar, szanują wojowników. Bądź wojownikiem we własnej głowie, a staniesz się nim w rzeczywistości. Piąty cichy wróg. Unikanie niewygody. Współczesny świat jest zaprojektowany tak, byś nigdy nie musiał czuć dyskomfortu. Jedzenie na telefon, rozrywka na kliknięcie, klimatyzacja, windy. Wszystko ma być łatwe, szybkie i przyjemne. Ta obsesja na punkcie komfortu sprawia, że stajemy się mentalnie i fizycznie słabi. Jesteśmy jak zwierzęta z zoo, które straciły zdolność do przetrwania w dziczy, a życie jest dziczą. Zawsze będzie rzucać ci wyzwania, stawiać przed tobą trudne zadania, zmuszać do konfrontacji z bólem i niepewnością. Jeśli całe życie unikasz niewygody, to w momencie prawdziwej próby po prostu się złamiesz. Twoja strefa komfortu staje się twoim więzieniem. Dobrowolne i regularne wystawianie się na dyskomfort to najważniejszy trening dla charakteru. To jest jak szczepionka przeciwko życiowym trudnościom. Budujesz odporność, hartujesz ducha. Uczysz swój umysł, że niewygoda nie jest czymś, czego należy unikać za wszelką cenę. Jest po prostu ceną postępu. Jak to robić w praktyce? To proste. Codziennie rób jedną małą rzecz, której ci się nie chce robić. Weź zimny prysznic. Wejdź po schodach zamiast jechać windą. Zrób dziesięć pompek więcej niż planowałeś. Zagadaj do kogoś obcego. Zjedz posiłek bez oglądania czegoś na ekranie. To są małe, kontrolowane dawki niewygody. One uczą twój system nerwowy, że jesteś w stanie przetrwać i funkcjonować poza strefą komfortu. Mężczyzna, który świadomie wybiera trudniejszą drogę w małych rzeczach, buduje siłę, by poradzić sobie z wielkimi wyzwaniami, kiedy te nadejdą. On nie szuka łatwego życia. On szuka siły, by poradzić sobie z trudnym życiem. To jest fundamentalna różnica w podejściu, która oddziela chłopców od mężczyzn. Przestań polować na komfort. Zacznij polować na wyzwania. W niewygodzie kryje się twój wzrost.
Szósty nawyk do cichej eliminacji to nadmierne tłumaczenie się. Ile razy zdarzyło ci się podjąć decyzję, a potem spędzić cenne minuty, a nawet godziny tłumacząc ją ludziom, którzy nie mają żadnego znaczenia dla jej wyniku? Wyjaśniasz, dlaczego zmieniłeś pracę, dlaczego zacząłeś chodzić na siłownię, dlaczego nie pijesz alkoholu na imprezie. To zachowanie wynika z głęboko zakorzenionej potrzeby bycia zrozumianym i zaakceptowanym, która jest krewną potrzeby walidacji. Ale jest w tym coś gorszego. Kiedy się tłumaczysz, podświadomie stawiasz drugą osobę w pozycji sędziego. Dajesz jej władzę, by oceniła twoje wybory. Osłabiasz swoją pozycję. Silny mężczyzna nie tłumaczy się ze swoich decyzji, o ile nie jest to absolutnie konieczne z zawodowego czy prawnego punktu widzenia. On po prostu je komunikuje. Zdecydowałem, że robię to, ponieważ... Do... Nie, dziękuję. Koniec. Krótko, zwięźle, bez poczucia winy. Oduczenie się tego nawyku wymaga praktyki w stawianiu granic. Kiedy ktoś zadaje ci wścibskie pytanie o twoje życiowe wybory, nie jesteś zobowiązany do przedstawiania mu szczegółowego raportu. Możesz odpowiedzieć grzecznie, ale stanowczo i ogólnie. To była osobista decyzja. Tak mi pasuje. Mam swoje powody. Większość ludzi odpuści, a ci, którzy naciskają, pokazują tylko brak szacunku dla twoich granic. Twoje życie, twoje decyzje. Nie musisz mieć aprobaty całego świata. W rzeczywistości im mniej mówisz, tym silniejsza staje się twoja obecność. Ludzie naturalnie szanują tych, którzy wydają się pewni swoich wyborów i nie szukają na siłę potwierdzenia. Twoje działania powinny mówić same za siebie. Niech rezultaty będą twoim uzasadnieniem. Oszczędzaj słowa, inwestuj w działanie. To jest język siły, który wszyscy rozumieją bez dodatkowych wyjaśnień. I wreszcie siódma rzecz, którą musisz wyeliminować. Mentalny bałagan. Twój umysł jest jak pokój. Możesz utrzymywać w nim porządek, wpuszczać tylko wartościowe rzeczy, albo możesz pozwolić, by stał się śmietnikiem pełnym bezużytecznych informacji, plotek, negatywnych myśli i cudzych dramatów. Większość ludzi żyje w stanie permanentnego mentalnego bałaganu. Ich uwaga jest rozproszona, skacze z tematu na temat, karmi się tanimi sensacjami i niekończącym się strumieniem cyfrowych śmieci. Taki umysł jest słaby, nie potrafi się skoncentrować, nie potrafi głęboko myśleć, nie potrafi znaleźć spokoju. Jest jak wzburzona woda, w której nic nie może się odbić. Aby odzyskać kontrolę, musisz stać się bezwzględnym kuratorem treści, które wpuszczasz do swojej głowy. Musisz świadomie odciąć się od informacyjnego fast foodu, który nie wnosi do twojego życia żadnej wartości.
Jak to zrobić? Zacznij od audytu. Przez jeden dzień świadomie obserwuj, czym karmisz swój umysł, jakie portale czytasz, jakie profile obserwujesz, jakie rozmowy prowadzisz, a potem zacznij bezlitosne porządki. Przestań obserwować konta, które wywołują w tobie zazdrość lub złość. Wycisz grupy na komunikatorach, które są źródłem plotek i narzekania. Zastąp bezmyślne scrollowanie świadomym konsumowaniem wartościowych treści, książek, długich artykułów, podcastów, które uczą cię czegoś nowego. Naucz się być sam ze swoimi myślami bez potrzeby zagłuszania ciszy telefonem. Medytacja, nawet pięć minut dziennie, to potężne narzędzie do porządkowania umysłu. Czysty, spokojny umysł to twoja największa przewaga strategiczna. To w nim rodzą się najlepsze pomysły. To on pozwala ci dostrzec okazje, które inni przegapiają w swoim chaosie. Chroń go jak najcenniejszego skarbu, bo nim właśnie jest. Proces eliminacji tych siedmiu rzeczy nie jest jednorazowym wydarzeniem. To ciągła praktyka, codzienna dyscyplina. Będą dni, kiedy złapiesz się na szukaniu walidacji. Będą chwile, kiedy poczujesz falę oburzenia. To normalne. Kluczem nie jest perfekcja, ale świadomość i natychmiastowa korekta kursu. Kiedy zdasz sobie sprawę, że wpadłeś w stary nawyk, nie krytykuj się. Po prostu zauważ to, weź głęboki oddech i świadomie wróć na właściwą ścieżkę. To jest właśnie trening mentalny. Każde takie małe zwycięstwo nad własnymi słabościami wzmacnia cię. Każda świadoma decyzja, by nie reagować, nie porównywać się, nie tłumaczyć, to kolejny krok w stronę wewnętrznej wolności. To cicha rewolucja, która dzieje się wewnątrz ciebie. Nikt jej nie widzi, nikt nie będzie ci klaskał, ale ty będziesz czuł jej efekty. Poczujesz rosnący spokój, jasność myślenia i niezachwianą pewność siebie, która nie zależy od niczego i nikogo na zewnątrz. Pomyśl o tym jak o rzeźbieniu. Na początku masz przed sobą surowy, bezkształtny blok kamienia. To ty z całym bagażem nawyków, przekonań i społecznego programowania. Proces stawania się silniejszym nie polega na doklejaniu do tego kamienia nowych, błyszczących elementów. Polega na odkuwaniu tego, co zbędne. Każde uderzenie dłuta to świadoma decyzja o eliminacji. Odrzucasz potrzebę aprobaty, odkuwasz kawałek, odrzucasz nawyk narzekania. Kolejny. To jest bolesny i żmudny proces. Wymaga precyzji, cierpliwości i wizji tego, co chcesz stworzyć. Ale z każdym odłupanym fragmentem z chaosu zaczyna wyłaniać się kształt. Kształt człowieka, którym chcesz być. Spokojnego, silnego, skupionego. Człowieka, który jest panem swojego wewnętrznego świata. To jest prawdziwa sztuka samodoskonalenia. Nie dodawanie, a odejmowanie, dochodzenie do esencji.
Ta droga nie jest dla każdego. Większość wybierze łatwiejszą ścieżkę, pozostaną w strefie komfortu, będą karmić się gniewem i zazdrością, będą szukać winy wszędzie, tylko nie w sobie. I to jest w porządku, to ich wybór. Ale ty, słuchając tego, już pokazałeś, że aspirujesz do czegoś więcej. Już postawiłeś pierwszy krok poza stadem. To jest droga dla mniejszości. Dla tych, którzy rozumieją, że prawdziwa gra toczy się na polu bitwy własnego umysłu. To tutaj odnosimy największe zwycięstwa i ponosimy najbardziej dotkliwe porażki. Eliminując te siedem rzeczy, nie tylko poprawiasz swoje życie, ty je odzyskujesz. Zabierasz je z rąk przypadku, opinii innych ludzi i własnych, niekontrolowanych impulsów. Stajesz się suwerenną jednostką. A to jest najwyższa forma wolności, jaką człowiek może osiągnąć. Kiedy zaczniesz ten proces, zauważysz ciekawe zjawisko. Ludzie wokół ciebie zaczną reagować. Niektórzy poczują się nieswojo w twojej obecności. Twój spokój będzie dla nich lustrem, w którym zobaczą własny chaos. Twoja odmowa uczestniczenia w narzekaniu i plotkach sprawi, że poczują się obnażeni. Mogą próbować cię sprowokować, wciągnąć z powrotem do starych gier. To jest test. To jest moment, w którym musisz stać twardo. Nie musisz ich atakować ani pouczać. Po prostu rób swoje. Twoja cisza i konsekwencja będą potężniejsze niż jakiekolwiek słowa. Z czasem ludzie o podobnej mentalności zaczną naturalnie do ciebie lgnąć. Jakość twoich relacji wzrośnie. Przyciągniesz tych, którzy szanują siłę, a nie tych, którzy żerują na słabości. Twój świat zewnętrzny zacznie odzwierciedlać porządek, który zbudowałeś wewnątrz. Ważne jest, by zrozumieć, że stoicyzm, o którym mówimy, to nie jest bycie pozbawionym emocji robotem, to nie jest tłumienie uczuć, to jest coś znacznie bardziej zaawansowanego, to jest zdolność do odczuwania emocji, gniewu, smutku, radości, bez bycia przez nie rządzonym. To jest umiejętność stworzenia przestrzeni między bodźcem a reakcją. W tej przestrzeni leży twoja wolność i twoja siła. Czujesz gniew, ale decydujesz, że nie będziesz działał pod jego wpływem. Czujesz strach, ale robisz to, co uważasz za słuszne. To jest panowanie nad emocjami, a nie ich brak. Eliminując te siedem nawyków, tworzysz tę przestrzeń. Przestajesz być automatem, który reaguje na wszystko, co przyniesie świat. Zaczynasz być świadomym dowódcą, który wybiera swoje bitwy i swoje reakcje. To jest definicja emocjonalnej dojrzałości i prawdziwej kontroli. Pamiętaj, że ostatecznym celem tego wszystkiego nie jest stanie się kimś niewzruszonym i odizolowanym od świata. Celem jest stanie się bardziej skutecznym w świecie. Kiedy twój umysł jest czysty, kiedy twoja energia nie jest marnowana na bezsensowne bitwy, możesz skupić całą swoją siłę na tym, co naprawdę ma znaczenie. Na budowaniu swojego biznesu, Na byciu lepszym ojcem, partnerem, przyjacielem, na tworzeniu wartości, na pozostawieniu po sobie śladu. Człowiek, który kontroluje swój wewnętrzny świat, ma nieskończenie większą zdolność do kształtowania świata zewnętrznego. On nie jest rozpraszany przez drobnostki, jego wzrok jest utkwiony w horyzoncie. On wie, dokąd idzie. I eliminacja tych siedmiu rzeczy to nic innego, jak pozbycie się zbędnego balastu, który spowalniał cię w tej podróży. To przygotowanie do prawdziwego działania. Dotarliśmy do końca, ale to nie jest koniec, to początek. Początek cichej wewnętrznej pracy, która ma moc zmienić wszystko. Te siedem rzeczy. Potrzeba walidacji, reaktywne oburzenie, porównywanie się, użalanie się nad sobą, unikanie niewygody, nadmierne tłumaczenie się i mentalny bałagan to nie są oddzielne problemy, to są objawy jednego głębszego stanu, braku świadomej kontroli nad własnym umysłem. Główny wniosek jest jeden i jest potężny. Siła nie polega na dodawaniu, ale na odejmowaniu. Na świadomym eliminowaniu tego, co cię osłabia. Prawdziwa kontrola to nie zmuszanie świata, by pasował do twoich oczekiwań. To kształtowanie siebie tak, byś potrafił poradzić sobie ze światem, jaki jest. Jesteś architektem swojego wewnętrznego świata. Nikt inny nie ma kluczy. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas, by zainwestować w siebie. Jeśli ten materiał dał ci wartość, subskrybuj kanał, by kontynuować tę podróż. A teraz najważniejsze. Pytanie na koniec. Po obejrzeniu tego materiału, od czego zaczniesz swoje ciche eliminowanie? Jaki jest twój pierwszy konkretny krok? Napisz w komentarzu. Zadeklaruj to. Weź za to odpowiedzialność. Zacznij już teraz.